Witam YouTube, z tej strony Karol, mamy dwudziestego września, piątek i dzisiaj jak co tydzień aktualizacja analizy wykresu Bitcoina. I tydzień temu analizowaliśmy sobie złoto i myślę, że warto zaktualizować, bo złoto kontynuuje wzrosty. Ten mój scenariusz, który Wam przedstawiałem tydzień temu, się w stu procentach zrealizował i chciałbym trochę przestrzec przed dalszą euforią, co mogłoby się wydarzyć, więc wykres złota też sobie dzisiaj zaktualizujemy. No i w ramach wstępu spojrzenie na moją analizę ostatnią, czyli z ubiegłego piątku. Założenie na Bitcoinie było takie, że mamy pięć fal. Pokazywałem Wam, jakie miejsca istotne tutaj na grupie handlowałem. Były i porażki, i były sukcesy. A założenie z, z ubiegłego tygodnia było takie, że jeżeli mamy tutaj falę pierwszą bądź falę A i dostaniemy spadek <clears throat> w okolicy tego dołka, zresztą to tłumaczyłem na poprzednim nagraniu, będę traktował to jako korektę, próbuję zatrzymać korektę i dołączenie do wzrostu. Już dzisiaj wiemy, że rynek nie zrobił tej korekty i kontynuował wzrosty, więc zaktualizujemy sobie ten temat i zobaczymy, co dalej z Bitcoinem. Dawno nie aktualizowałem długoterminowego spojrzenia, więc dla tych, którzy mnie krócej oglądają, nie znają długoterminowego spojrzenia, spojrzymy też na dzienny interwał, zobaczymy, co tam się dzieje. A na złocie założenia były... Czekajcie. O. Na złocie założenia były takie, że mamy wzrost fali pierwszej, wzrost fali drugiej. Pokazywałem Wam moje wejście, bo udało się bardzo ciasno zająć pozycję na tą falę, falę trzecią. Mamy wzrost fali trzeciej, spodziewam się fali czwartej i piątej. Nawet tu chyba w wewnętrznych strukturach pokazywałem Wam, że mogłoby to się jeszcze, e, można było to rozbić jeszcze na wewnętrzne fale. Ale czy tak było? Było. Czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery i trw... <clears throat> przepraszam, co ja mówię. jeden, dwa i w trwającym, w trwającej fali trzeciej też powinno być pięć fal. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia i tutaj strefa na szukanie dołka fali czwartej i jeszcze jeden wzrost i później dopiero po zakończeniu tej fali trzeciej niebieskiej fala czwarta niebieska i dopiero fala ostateczna piąta. Także dzisiaj sobie zaktualizujemy, bo to wszystko, co tutaj przedstawiałem, się już zrealizowało. I co dalej o tym myślę? Czy będą dalsze wzrosty, czy trzeba zacząć się bać większej korekty? Bo już nawet tydzień temu chyba o tym wspominałem. Zobaczę. O, wspominałem o tym, prawda? Że to może się wydarzyć, że mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i jesteśmy teraz w piątce. Te wewnętrzne struktury, z których handlujemy, to są wewnętrzne struktury fali piątej i tu się prędzej czy później pojawi fala czwarta wyższego rzędu i dopiero wzrost. Ok, więc tutaj <clears throat> sobie to zaktualizujemy. Także zapraszam do oglądania.
Ok, zaczynamy. Tak jak obiecywałem we wstępie, zaczniemy od przypomnienia mojego założenia długoterminowego globalnego. Założenie to zakłada, że jesteśmy w najwyższym interwale w fali globalnej piątej i w tej fali piątej zastanawiamy się, czy fala czwarta się już zakończyła i trwa fala piąta, czy jednak mamy tylko trójfalowy ruch, czyli to była fala B, jedziemy z falą C. I ja zawsze biorę pod uwagę scenariusz pierwszy, który jest możliwy do zrealizowania, czyli scenariusz, że jednak mamy impuls. No, ja może, ja Wam pokazywałem takie założenie na chyba indeksie. Indeks, o właśnie. Na indeksie taką projekcję robiłem, która nie wiem, czy się zrealizuje, ale chodzi mi o to założenie, że ja zakładam, że my idziemy teraz do góry i dopiero pójdzie, wyjdzie korekta wyższego rzędu. To jest opis akurat jurkowy, elliotowo byśmy to zrobili w ten sposób, że mamy trzy i mamy cztery. I teraz trwa pięć. Jest pytanie, czy cztery się zakończyło, czy będzie możliw, może jakimś trójkątem pędzącym i dopiero przyjdzie fala piąta. Tego nie wiemy, przynajmniej ja tego nie wiem, ale zakładam scenariusz pierwszy do zrealizowania, że tu się zakończyła fala czwarta i trwa fala piąta. I mamy jeden, dwa, trzy, cztery. I teraz jest fala czwarta. I to <clears throat> te założenie, które Wam od dłuższego czasu e, przedstawiam, czyli założenie, że na poziomie zero przecinek pięć jako ostatnie wsparcie zakończyła się fala czwarta i teraz powinniśmy jechać w okolicy dziewięćdziesięciu tysięcy jako zasięg optymalny dla fali piątej. Tego się cały czas tutaj w tych wewnętrznych strukturach trzymam. Scenariusza z większą, z większą przewagą na długoterminowe wzrosty i tyle. W wewnętrznych strukturach, w wewnętrznych strukturach jakiego scenariusza się można spodziewać, jaki, co musiałoby się wydarzyć, żebym szukał istotnego miejsca. A więc jeden ze sposobów jest taki, że nie wybijemy tego wierzchołka, a dostaniemy spadek w okolice pięćdziesięciu siedmiu tysięcy i tutaj szukam zakończenia korekty A, B, C i dołączenia i znowu szukania istotnego miejsca na dołączenie na długoterminowy wzrost. To jest jeden ze scenariuszy, czyli założenie, że to jest koniec fali czwartej, to jest fala pierwsza, to jest fala A, to jest fala B, będzie fala C i pojedziemy do góry. Proste założenie, bardzo proste, czytelne, czyli potrzeba tutaj zejścia w okolice minimalnie pięćdziesiąt siedem tysięcy trzydzieści. Jeżeli będzie taki spadek, i tu podkreślam, jeżeli będzie taki spadek, ja nie zakładam spadku, żeby ktoś źle nie interpretował mojej analizy. Ja handluję po korektach. Ja nie zakładam, że korekta się pojawi, tylko ja zakładam, że jeżeli się pojawi, to jestem gotowy na to, żeby próbować ją zatrzymywać. I też na tym polegają moje analizy. Czego, jak głębokiej korekty się spodziewam, gdzie ona mogłaby się zatrzymać. Czyli dopóki nie wybijemy tego wierzchołka, <clears throat> może ja go zaznaczę. Czyli dopóki nie wybijemy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć tysięcy sto siedemdziesiąt pięć, a pojawi się spadek w okolice pięćdziesiąt siedem tysięcy, zaczynam polować na dołek, aby dołączyć do długoterminowych wzrostów, tak? Czy dołączyć, nie dołączyć. Po prostu tak wygląda analiza. To jest miejsce, w którym taki, taki potencjalny scenariusz mógłby się zrealizować. Scenariusz drugi, który aktualnie, aktualnie może się realizować, to scenariusz, który zakłada, że mamy wzrost fali pierwszej, koniec fali drugiej i mamy trwający trójfalowy ruch fali trzeciej. Później dostaniemy trójfalowy ruch fali czwartej i trójfalowy ruch fali piątej i dopiero zobaczymy korektę po takim wzrostowym klinie. Jest to scenariusz bardzo wybiegający w przyszłość, ale pozwalający w wewnętrznych strukturach dalej szukać scenariuszy na kontynuację wzrostów. Więc <clears throat> scenariusz, który zakłada, że może tu się pojawić klin wzrostowy, po klinie korekta i wzrost, kontynuacja wzrostu. Nie wiem, czy taki scenariusz się zrealizuje. Musi, żeby już zakładać, że on ma jakieś zwiększone prawdopodobieństwo, musielibyśmy zobaczyć wzrost, który wybije ten wierzchołek. Po wzroście, który wybija ten wierzchołek, automatycznie zaczynam opisywać to w ten sposób i zakładać, że jeżeli teraz pojawi się tu korekta, to będzie to tylko fala czwarta i kontynuacja wzrostów. Tak, jako ruch fali piątej, dopiero później gdzieś tam będziemy się spodziewać większej korekty, albo po prostu takim ruchem klinowym dociągniemy do minimum fali piątej, czyli mamy jeden, dwa, czyli tu się zrobi nam fala trzecia, konsolidacja fala czwarta i jeszcze pięć fal, które sobie tutaj dociągnę. Oczywiście, że taki scenariusz biorę pod uwagę. Wszystkie scenariusze, które biorę pod uwagę, to są scenariusze wzrostowe. Zanim przejdę do wewnętrznych struktur, muszę powiedzieć o pesymistycznym scenariuszu. Pesymistyczny scenariusz zakłada, że jeżeli dostaniemy wybicie tego wierzchołka, ale nie pokonanie tego wierzchołka, czyli z tej przestrzeni zobaczę spadek, to istnieje ryzyko, że niestety będziemy pokonywać pięćdziesiąt tysięcy. Czyli nie wiem, załóżmy, <clears throat> że jak to fundamentalnie, bo ktoś powiedział, że to jest niemożliwe, bo często mi tak piszecie, że fundamentalnie jest to niemożliwe. Jeżeli coś tam się wydarzyło, to jest to niemożliwe, a później się okazuje, że coś innego się pojawiło i jest jednak możliwe, prawda? Tak to jest z fundamentami.
Więc <clears throat> to jest scenariusz, którego nie chciałbym zobaczyć, czyli po prostu korekta i dalszy spadek i wcale nie zanegowanie fali czwartej, tylko cały czas przypominam, że w okolicach czterdzieści sześć tysięcy jest cały czas wsparcie. Jeżeli na dziennym interwale to spadniemy i wrócimy z powrotem i zostanie tylko cień, tak jak tutaj został tylko cień, i zamkniemy się powyżej zero przecinek pięć na dziennym interwale, czyli powyżej pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem, to cały czas zakładam, że to jest jeszcze fala czwarta i nie ma tutaj mowy o przechodzeniu na głębsze spadki. Cały czas zakładam taki scenariusz. Więc to jest coś, czego nie zakładam, a czego się bardzo obawiam, że mogłoby się wydarzyć. To jest na przykład, nie wiem, mogłoby się to powiązać z tym, że Trump jednak przegrywa wybory, nie? Że będziemy się tak tutaj dociągać do, będziemy się tutaj ciągnąć do, powiedzmy, listopada i jednak się okaże, że no nie fajnie, nie? Trump przegrał i te nadzieje, te obiecanki Trumpa, które były w stosunku do krypto, jednak nie będą mogły być zrealizowane. No i rynek może się zawieść, tak? Chyba że pojawią się jakieś inne rzeczy, które będziemy próbować wyceniać, ale na tą chwilę takowych nie znam, to ja się nie skupiam zbyt mocno na fundamentalnym podejściu do rynku, bardziej takim ekonomicznym albo bardziej technicznym. No i tyle, jeżeli chodzi o Bitcoina. Wewnętrzne struktury możemy sobie zobaczyć. Gdzieś tam można w godzinowy interwał. Na godzinowym interwale tydzień temu zakładałem, że właśnie tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i jeżeli pojawi się korekta, to szukam buy kolejnego, prawda? Niestety ta korekta się nie pojawiła i buy nie było. Pojawił się wzrost i dopiero pierwsze, pierwsze buye, które robiłem, to były tutaj w tej strefie i to też nie zakładałem, żeby ktoś mi tutaj nie powiedział, że o, o, udało się Karolowi dołączyć. No niestety nie udało się. Karol dołączył i zrealizował pozycję w tym miejscu, a tutaj otworzył na tym ruchu shorta, na którym nie udało się zarobić, było to tylko zabezpieczenie pozycji na założenie, które pokazuję, na założenie sześćset osiemnaście stop loss na siedemset siedem i po tym ruchu było tylko częściowa realizacja, zamknięcie połowy pozycji, żeby w razie co wyjść na zero. I tyle, tak to się wydarzyło. Nawet nie udało mi się ostatecznie na zero wyjść, wyszło z lekką stratą, bo nie uwzględniłem, nie dało się zresztą uwzględnić opłat transakcyjnych i na tych op-, te opłaty, stratę poniosłem na opłatach. Więc long się udał z założeniem, że mamy pięć fal i to jest tylko korekta i zobaczymy to, na co wtedy liczyłem. Na to, cały czas liczyłem na to, że dostaniemy testowanie tutaj pięćdziesięciu sześciu tysięcy. To bardzo technicznie dobrze by wyglądało dla scenariuszy dalej prowzrostowych, dla budowania impulsu. Idealnie by to wyglądało, ale niestety rynek tego scenariusza nie zrealizował, więc no, nie było tych prób. No i później Fed. Później Fed, wszyscy czekaliśmy na obniżkę stóp procentowych i też Długoterminowo nie udało mi się nic tutaj zrobić. Udało się w lokalnych strukturach jeszcze przed Fedem. Udało się tutaj zrealizować longa, udało się zrealizować shorta, udało się znaleźć dołek. Tutaj po tym wzroście od poziomu zero przecinek pięć ze stop lossem do dołu braliśmy longa. Już prawie otwieraliśmy szampana. Prawie otwieraliśmy szampana, robiliśmy częściowe realizacje, a rynek wrócił i nasze pozycje, które już były przestawione na break-even, wybija i później kontynuuje wzrost. No niestety, tak to jest w tradingu. Mimo że zakładasz wzrosty, to w handlu na dźwigni, gdzie, gdzie no niezbędny jest stop loss, który określa twoją maksymalną stratę, żeby niektórzy tutaj podchodzą do tego handlu na dźwigni, że o, jeżeli na dźwignię, to na pewno dużo się traci. No, traci się tyle, ile zakładasz, tak? Zakładasz wielkość pozycji, zakładasz, gdzie, gdzie jest stop loss, wiesz, ile stracisz, czyli powiedzmy tysiąc, tysiąc dolarów i tyle. <laughs> Nie ma to żadnego innego, innego znaczenia. No chyba że ktoś nie używa stop lossów, a są ludzie, którzy promują taką ideę, że stop lossy są dla małych dziewczynek, no to wtedy faktycznie handel na dźwigni może bardzo szybko zrujnować nasz handel. No i co teraz? To, co widzę tu w wewnętrznych strukturach, to dla tego scenariusza wzrostowego, tego, o którym mówiłem, że jeżeli trwa fala trzecia, prawda, to zdecydowanie będę przyglądał się i będę wyszukiwał struktury trójfalowej. Tak jak tutaj przyglądałem się i wyszukałem struktury trójfalowej, udało się znaleźć zakończenie fali C, po sygnale dołączyć do wzrostów. Jeżeli tutaj zobaczę korektę wyższego rzędu, która mniej więcej będzie wielkością tej korekty i będzie zachowywała się ruchem trójfalowym i będzie dało się rozszyfrować falę C, to tylko w tej sytuacji będę próbował kontynuacji tutaj wzrostów, dołączenie do wzrostów. Jeżeli nie, to niestety odpuszczam sobie na razie handel tutaj w wewnętrznych strukturach, bo nie jestem przekonany co do tych wszystkich tu wewnętrznych struktur, prawda? Bo jeszcze dopuszczam, <clears throat> jeszcze dopuszczam, że to jest tylko ruch fali B i może się wydarzyć na przykład coś takiego. Więc nie mam tu jakiegoś mocnego ciśnienia na to, żeby mocno się pakować, mocno szukać tu wewnętrznych struktur. Odsuwam się i czekam, czekam na albo czytelną strukturę, albo, albo pięciofalowy ruch, korekta i kontynuację spadków w okolicy pięćdziesiąt siedem. Jeżeli to się nie wydarzy, to w tym miejscu, dopóki nie będzie głębszej korekty, nie zrobię nic, ani shorta, ani longa. Tak to wygląda, takie mam plany na najbliższe chwile. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem to bardzo zrozumiale. Ja to robię tak z naciskiem na, na to, co ja będę robił, prawda? Ogólnie patrzcie na to jako po prostu analizę, bo to, co ja robię, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia, bo publikuję dla Was raz w tygodniu, a to, co się wydarzy w ciągu tygodnia we wewnętrznych strukturach, to i tak Was nie dotyczy. Więc założenie długoterminowe cztery, cele dziewięćdziesiąt tysięcy.
I tutaj wyczekiwanie na albo taką strukturę, albo klinowy ruch i korekta. Zobaczymy, co tutaj się będzie chciało rysować. I tyle. I teraz złotko. Złoto zrealizowało w stu procentach scenariusz, który Wam przedstawiałem tydzień temu, czyli założenie, że będziemy mieli pięć fal. Dostaliśmy pięć fal. Po tych pięciu falach dostaniemy falę czwartą. Dostaliśmy falę czwartą i idzie ruch fali piątej. I teraz to, na czym warto się tutaj skupić, na czym ja się skupiam, to na prowadzeniu pozycji w tych wewnętrznych strukturach. Oczywiście obie pozycje mają bardzo ciasne wejścia, bardzo ładny stosunek zysku do straty, więc należy tutaj <clears throat> myśleć o częściowych realizacjach, bo, bo takie jest spojrzenie z dużego interwału. jeden, dwa, trzy, cztery. Jeżeli pojawi się fala czwarta, to te wszystkie pozycje, które w tych wewnętrznych strukturach są, zostaną wybite. Ok? I dopiero tu będziemy szukać dołka na ruch fali piątej, który możliwe, że dotrze w okolice trzech tysięcy nawet. I teraz wracamy na wewnętrzne struktury i prowadzenie tutaj pozycji. Jak mogłoby wyglądać? Weźmy sobie może godzinowy nawet interwał. I tak. Mamy tu jakąś dużą korektę. Więc założenie by było takie. No, zobaczmy sobie. Mamy pięćdziesiąt procent, ok. Więc założenie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Trwa fala piąta. piętnastominutowy interwał. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc coraz bardziej zbliżamy się ku końcowi. Teraz prowadzenie pozycji. To, to było opis falowy. Możemy sobie to spróbować opisać. Dajmy temu jakiś kolor zielony. No. Zielony. Teraz tak. Jeżeli, kiedy całkowicie będę wychodził z rynku, z tych wszystkich pozycji długich, w momencie, kiedy dostanę spadek pod ten dołek. Bardzo późno, bo jeszcze zakładam, że mogę się mylić i fala pierwsza była trójfalowa, fala druga, I dopiero trwa fala trzecia, przyjdzie fala czwarta i piąta. Więc nie mogę wykluczyć tego scenariusza. W myśl prowadzenia pozycji po częściowej realizacji jednej, drugiej pozycji podciągnę stop lossa pod ten dołek strategiczny, bo wybicie tego dołka będzie świadczyło bardzo źle, jeżeli chodzi o falę i podniesie ryzyko, więc lepiej zacząć realizować już wszystko. A dalej, jeżeli będzie ten pięciofalowy ruch, to będę podciągał stop lossa, a tu będę szukał kolejnych wejść. I na razie zakładam taki scenariusz, ale jeżeli dostanę wzrost, jeżeli ten wzrost będzie kontynuowany w okolicy dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt, jeżeli dostaniemy coś takiego, dobijemy do dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt, to będę zakładał, że to jest jeden, dwa i da, kolejne wejście będzie tu na falę czwartą. Kolejny long, tak był tutaj long, był ten wcześniejszy long, to kolejny long będzie dopiero tu. Jeżeli dostanę informację, bo fala trzecia jest często dla mnie prowadzeniem pozycji, jeżeli udało mi się zająć powiedzmy pozycję na falę drugą, ale w ostateczności fala trzecia jest dla mnie informacją o tym, że po fali czwartej będzie jeszcze jeden wzrost, więc ja muszę dostać tą falę trzecią, żeby mieć informację, żeby po fali czwartej, żeby zakładać, że ten ruch w dół to jest z większym prawdopodobieństwem tylko korekta, wyznaczyć miejsce, w którym mogłoby się to zatrzymać, znaleźć wsparcie, opory, linię trendu, zasięgi fali czwartej, eliotowe, jurkowe, wewnętrzne struktury, wszystko, price action, wszystko co się, co się umie, wykorzystuję w tym miejscu, próbuję zatrzymać korektę i jazda do góry. Tak jak to było na przykład tutaj, nie? Też była fala czwarta wyższego rzędu. Tutaj fala czwarta niższego rzędu. Więc jeżeli ten scenariusz, który chciałbym, żeby się zrealizował, bo to będzie bardzo korzystnie wyglądać dla moich dalszych tej pozycji, no to ciśniemy dalej do góry. Jeżeli jednak pojawi się tu w niedługim czasie, powiedzmy, spadek, no to będzie to bardzo źle wyglądać i zamknę wszystkie pozycje łącznie, łącznie z tą pozycją wcześniejszą. No i tak to wygląda. Cóż, ten weekend zapowiada się słonecznie, więc cóż, jak zwykle jestem zwolennikiem tego, żeby z, dla osób szczególnie, które pracują przed monitorem, żeby dać oczom odpocząć i, i spędzić ten czas gdzieś na powietrzu, aktywnie fizycznie, bo praca siedząca przed komputerem powoli nas, można powiedzieć, zabija, więc spędzamy czas na powietrzu i słyszymy się za tydzień, zobaczymy, co się zmieniło, czy jakieś nowe strefy się pojawiły, czy jakieś nowe założenia się pojawiły, a ogólnie zakładam, że właśnie to rzecz, o której nie wspomniałem, bo już na grupie, już, już na początku tygodnia o tym mówiłem, że powoli rozglądam się za strategicznymi miejscami na rajd Świętego Mikołaja. Rajd Świętego Mikołaja w ubiegłym roku W ubiegłym roku e, prowadziłem na S and P pięćset, to było z tego miejsca i on się zaczął pod koniec października. Znaleźliśmy miejsce na longa i cały rajd Świętego Mikołaja tutaj praktycznie trwał sobie. No, zamykane pozycje były całkowicie w tym miejscu, bo tu się obawiałem dużo większej korekty albo w ogóle jakiegoś ryzyka, gdzie korekta była dużo większa, po prostu było ryzyko. Rajd Świętego Mikołaja dla mnie skończył się w marcu. Teraz <clears throat> na S P pięćset liczyłem na taki rajd Świętego Mikołaja, ale niestety pozycje, które tutaj, o których Wam mówiłem przy wcześniejszych analizach, zostały zamknięte. Zostały zamknięte, licząc na to, że uda się tutaj dołączyć do wzrostu, ale się nie udało. Ale się nie udało. No jak już tu jestem, to dobra, zróbmy szybko sobie aktualizację też S P pięćset. Nieplanowana analiza. Założenie było takie, że przed Fedem żeśmy handlowa-, handlowałem tutaj short. Po spadku zabezpieczenie pozycji przed stratą na scenariusz, że cena szarpnie tu w dół, albo zabezpieczyć się przed tym, że no może ci wszyscy wróżbici, którzy wieszczą krach i załamanie rynku i, i no, no same najgorsze rzeczy, recesję i tak dalej, że będą mieli rację. Czyli większość rynku, <laughs> większość YouTube'a miałaby rację, prawda? No, nieprawdopodobne by to było, ale żeśmy na taki scenariusz się zabezpieczyli, ale liczyłem na to, że sp-, dostaniemy szarpnięcie chociaż do mojej strefy, gdzie planowałem dołączenie do wzrostów. I niestety na S P pięćset nie udało mi się tego zrobić, ale jeszcze to polowanie trwa. Uważam, że kontynuacja wzrostów powinna być. Trochę martwi mnie, że ten ruch jest słaby, ktoś powie, że jest silny. Ja uważam, że tutaj po wbiciu tych wierzchołków, po tych danych, które były, powinna być taka, powinna być taka likwidacja shortów, że, że te wzrosty powinny tutaj wycisnąć dużo więcej, a nie, tego nie było, więc trochę tutaj się tak dziwnie to wygląda, że tak powiem. Jeszcze widać, że są, jest duża jeszcze rzesza ludzi, którzy twierdzą, że e, idzie recesja. No, <clears throat> może mają rację, zobaczymy. Także jeszcze uważam, że shorty zostały ostatecznie wyczyszczone. Więc no, czekam na korektę. Jeżeli będzie korekta, no to próbuję zatrzymywać w tej strefie. Jest to strefa jeden do jeden. Na dzień dzisiejszy nie wiem, czy tu nie będzie podbitki. Tu jest strefa, której nie będę handlował, bo ona na chyba czterogodzinowym interwale. Na czterogodzinowym interwale mamy sygnał spadkowy, który może wywołać większą korektę niż tylko taka tutaj. No i liczę na to, że ona będzie większa, dotrze tutaj w okolice pięć tysięcy sześćset czterdzieści. Jeżeli taka będzie, to będę próbował tutaj zatrzymywać spadek i dołączyć do wzrostów. A jeżeli chodzi o ten rajd Świętego Mikołaja, na przykład na złocie, uważam, że złoto ma potencjał, żeby ten rajd Świętego Mikołaja trwał. To, to może się wydarzyć jeszcze taka okazja, że zanim dojdzie do grudnia, to zobaczymy tutaj mocny spadek, mocną korektę i dopiero tutaj będzie dołek w rajdzie Świętego Mikołaja. Nie wiem, czy tak będzie, ale jeżeli się pojawi taka korekta, to na pewno będę chciał z niej skorzystać, a na razie prowadzę to, co mam w kontynuacji tej wzrostu. Dobra, bo przeciągam. Żegnam się z Wami, życzę miłego weekendu słonecznego i słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć.